Taka myśl mi się nasunęła o kuratorach sądowych. Właściwie co ja wiem o kuratorach sądowych, wiem tylko tyle, ile z nimi rozmawiałem, bo już poznałem dwóch kuratorów. Ciekawa rozmowa była z jednym z kuratorem. Zaczęliśmy rozmawiać sobie o alkoholu i kierowaniu. No nie, bo panie Rafale, pan tutaj jest za alkohol i prowadzenie. Mówi do mnie ten kurator. To był pan pod wpływem. A ja mówię, nie panie, ja tworzę wpływ, ja nigdy pod wpływem nie byłem. No i tutaj cała ta dyskusja, wiecie, on tego nie zrozumiał. Potem weszliśmy na to, co kurator sądzi o karaniu takich ludzi. <laughs> Co sądzi o mnie w tym przypadku? Prawda? Jeżeli czyta takie rzeczy, że właśnie ten człowiek, który tutaj siedzi przede mną, to on dostał tyle i tyle, dostał kary, takie tam różne rzeczy i co on zrobił? No miał samochód i tam alkohol mu wyszedł, prawda? I kurator teraz sobie czyta. I się pytam kuratora, to właściwie to proszę pana, to jakby pan sędzią, to jakie kary by pan wymierzał? On powiedział, że najostrzejsze. <laughs> Kurator, nie? Kurator. Powiedzcie mi, to jest sędzia, a nie kurator. Kurator właśnie pewien powiedział, jej, panie Rafale, na przykład zdarzyło się raz, właśnie moją rolą jest to, żeby się nikomu nigdy nie zdarzyło, to wie pan co, to zaraz sobie tutaj pana zbadam i tak patrzę na pana, to i tu mógłby powiedzieć, o, prawdopodobnie się panu jeszcze zdarzy, no właśnie, i teraz pana wykuruję tak, żeby się nie wydarzyło, bo o to chodzi, bo jak się nie wydarza, to się pan w sądzie nie pojawia, właśnie, czyli jest wszystko tip-top. Właśnie, albo kurator mówi, o, jak po panu widzę, to tak <laughs> wyjątek przy pracy. No nie się panu zdarzył, ale wcale po panu na przykład nie widzę, że pan to zrobi drugi raz, więc luz, panie Rafale, no wiadomo, no. Takie rzeczy, no. Raz w życiu, no cóż, stało się, prawda? A ten mówi, no, <laughs> wiecie, że on by najsurowiej karał. Ta. I to była kuracja dla takiego człowieka, wiecie? Kuracja to jest więzienie chyba. No, naprawdę. A teraz sobie wyobraźcie taką sytuację, no nie, że jestem ja, sędzia, pośrodku nas staje kurator, bo sędzia sobie zażyczył kuratora. Zanim z panem Rafałem się spotkam, twarzą w twarz, to jeszcze bym chciała sobie poczytać coś od kuratora na temat pana Rafała, tak. Czyli to chciałabym się nastawić, albo na przykład czegoś potrzebuję jeszcze. Sędzia potrzebowała od kuratora coś. No. Jakichś informacji, które chyba sama nie mogła zapytać. <laughs> Wolała sobie to poczytać. Co to za pytania musi zadawać kurator i jak je potem obrobić, że on jest potrzebny, że ta praca jego jest potrzebna. Teraz trzeba wynagrodzić i stworzyć taki zawód specjalny, bo sędzia sobie by nie poradził z tymi informacjami <laughs> napływającymi. Właśnie. Bo sędzia chce napływające informacje, ale od kuratora. Gotowiec, przetworzenie można by powiedzieć, no nie? Czyli gdyby sędzia zadawała mnie takie same pytania, to ona by chyba nie mogła tego przetworzyć.
Właśnie, ale przetworzyłaby po swojemu wtedy, tak, to by tak wyglądało, ale ona nie chciała po swojemu, ona chciała od kuratora, od lepszego zawodowcy. Dowód, właśnie, ona potrzebowała dowodu, widzicie, dowodu do czegoś. Pani Ewa, są pani Ewy pomysły, młody sędzia, widzicie. <laughs> Powiem wam, że jak ja bym był młodym sędzią, to od razu bym wzywał tych ludzi przede mnie, nie? Bo chciałbym właśnie mieć te wokandy, o to chodzi przecież, nie? Żeby mieć te wokandy, żeby to robić, to tak mi się wydaje. Tak jak policjant. Chciałbym być policjantem, to chciałbym od razu strzelać i łapać najgroźniejszych przestępców. To jest to. Nie? Pani Ewa tutaj ma jakiś inny styl pracy. Najpierw woli nazbierać, nazbierać, nazbierać od ludzi plotek. Właśnie. <laughs> Plotka od biegłych psychiatrów jej potrzebna jest najpierw, potem jest plotka od kuratora, a potem na przykład może powiedzieć, że no, pan Rafał tu się w ogóle nie musi przede mną stawiać, jak tak patrzę właśnie. I odkryłam prawdę, tak właśnie, i przypisuję panu Rafałowi prawdę. Nie musiał się ze mną spotykać, taka jestem sprytna. Można, można. Z uwagi na trudne warunki pana Rafała, zupełną niepoczytalność, po prostu nie ma sensu zapraszać pana Rafała, bo tak naprawdę zaprasza się zupełnie niepoczytalnego. No to po co niepoczytalnemu mówić pewne rzeczy, jak niedopoczytalny zrozumie? Tak więc zamyka się wokandę o, tak <laughs> bez widzenia człowieka. Można, można, słuchajcie, to jest system naprawdę. Ale o kuratorach miało być, bo mi się zawsze wydawało, że kurator to jest od słowa kuracja, nie? No, jakieś rady by dawał sędziemu. Spotkałem pana Rafała i to jest taka rada moja. No nie, no i ja z jednym kuratorem się spotkałem, to i rada była taka, że no niestety tutaj kurator mówi, że nie da się pana Rafała wykurować z tego, że będzie robił odróbki. No nie będzie robił odróbek, no. <laughs> Nie da się wykurować, odmówi po prostu, więc trzeba go wsadzić do więzienia. No i tak mi napisał. I pani Ewa Łumpiska to mówi, że właściwie się to spodobało bardzo i ona jest na tak. I trzymali mnie do dzwona, widzicie, taka kuracja, wymyślili sobie kurator. No i kurator był pewnie zadowolony tej kuracji, bo to miała być kuracja, czy zamieniać karę, czy nie zamieniać kary. Kurator mówił, tak, zamieniamy karę, zamieniamy karę. Znaczy mi tego nie powiedział, bo mi powiedział, że nie, nie, on tylko takie rzeczy zwyczajne robi rzeczy, to nie opiniuje w ogóle, nie, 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 tylko takie podstawowe rzeczy do sądu, a to wszystko od sądu <laughs> zależy, nie? A ja w sądzie słyszę, że kurator zaleca to i tamto. Naprawdę. Oszust, oszust. Tak. Jest różnica między tym, jak jesteś ty i sędzia i nie ma pośredników pomiędzy tobą, bo widzisz, ona słyszy pytanie, no jest przy tym, to jest po prostu dialogowanie, a jest różnica, jak jeden używa pewnego narzędzia i to narzędzie, pamiętaj, jak sędzia czyta, to albo to jest na twoją korzyść, ten kurator staje się jakby twoim adwokatem, stał się pomocny. Kurator był pomocny mi przed sądem. Dając mi kuratora, mi ulżyło, nie?
Właśnie, a może być tak, że po prostu kurator napisze negatywnie o mnie. Negatywnie to pamiętajcie, że kurator mówi, że on tutaj nie widzi kuracji. Ostateczną kurację trzeba zastosować. Do więzienia. <laughs> Bo to jest kurator. Sędzia sobie stawia człowieka, który dodatkowo mnie oskarża. To jest niesprawiedliwe działanie w tym przypadku. Nie? Wybrać sobie kogoś, to da negatywne papiery, żeby sędziemu pomóc zwyczajnie. Tak? Tak to działa. Można mieć własną opinię sądowo-psychiatryczną, czy też można sobie zrobić własną opinię jakąś lekarską i przedłożyć sądowi. Czy można sobie mieć takiego własnego kuratora, że kurator powiedziałby jasno, że ten pan już jest wykurowany. To już nie trzeba karać, bo on jest wykurowany. Tak, i tak powinien napisać kurator. O wolnym człowieku oczywiście.
I remember when I was just a bad little boy. My mama used to tell me, son, you're gonna reap just what you sow.